Dobra. Tafo. To nie są wszyscy po tamtej stronie. Dziwiłbym się, jakby ktoś się zrespił po tej samej co ja. Właśnie są te nowe struktury. Fajnie, że Longwall się tak połączył z tym forwallem. Cztery geny po tej stronie. To dał na górkę. Debil. Co to jest? A. Na razie tego nie będę kopał. Ty leżysz. Na hak. Że, że za sobą mam kogoś, kto kręci mi generator. To by się ten i ten, co jest po drugiej stronie maina, kopnąć. Próbujemy siedzieć z tej strony. Tutaj mamy cztery generatory. Dobrze by było je wszystkie bronić z tej strony. Wezmę sobie jeszcze rozwalę tu drzwi z tu. To no, poczekamy. Nie będziemy jakby się interesowali tamtą stroną, bo z tej strony mamy cztery generatory. Niech se robią. Masz sprinta? Jeżeli poczekamy, aż Jake dostanie dwójki, nie dostanie. Chyba blokujecie, mi się wydaje. Oj, że to nie weszło. Masz paletę. W drugą stronę. Dead Hard. Okej. Dużo ty mnie zrobiłeś, ci powiem. No i teraz Jake przez dwadzieścia pięć sekund nic nie robi. Plus dziesięć procent zeszło na tamtym genie. Mam tu piwnicę, to już w ogóle. Jest idealny setup na tą mapę. Strasznie tu jest dużo haków z tyłu maina. Zobaczymy, co z tamtym genem. Kręcił Jake.
Się dalej regresuje. Już nie, ale możemy znowu kopnąć. Nie widzę go tu. A my będziemy sobie czekać. Szczególnie, że ta mapa jest bardzo silna, jak się trzyma jedną stronę. Może to być, powiedzmy, kampienie, ale... Ciebie mogę uderzyć, wrócić pod piwnicą. To strasznie zacina. I szczerze, mogę spróbować stunelować to Yui. Raz, dwa, trzy, dobry flashbang. Pięć. Sobie jeszcze hita sprzedam. To jest taki tanatofobii. Drugi gen zrobiony. D S, bez D S A. No bo nikt praktycznie nie gra teraz D S A. Będziemy teraz sprawdzić nasze generatory. Jeden Jake mógł poszedł kręcić tego gena. Ale nie kręci. Tu też nie ma. Zero. To sobie te gaz. Halo. To znowu zszedł po tamtą. Może aż takie, aż takim śmieciem nie będę, gdzie jestem. Jake. Leż. Zaryzykować, podnieść go. Ciebie tu powiesimy. No i dobra. Wykręcili trzy geny z tamtej strony. Możemy całkowicie, no, tak jak cały czas trzymaliśmy plan, żeby tylko tej strony się trzymać, tak dalej się to utrzymuje. Ja gadam bez sensu, ale to mi idzie. P T. Tak idzie do rogu. Znowu na hak. Pójdziemy na drugą stronę teraz. Sprawdzić na tego gena. Najwyżej go kopnąć. No i wszystkie geny są na zero. Chyba że tamten może być.
Wie co, ja go po prostu kopnę. Niech się zacznie regresować. Okej, dobry sprint. Można to tunelem nazwać. Jak najbardziej. To teraz była to słaba butla. A nigdzie mi nie dobiegnie. Off the record. No i tamta dwójka nic nie będzie robić, a ja będę miał czas, żeby mu mori zrobić. Jeszcze oni będą w tym czasie nic nie mogli robić. To jest dwadzieścia pięć sekund, to jest naprawdę długo. To na kopnięcie. Overcharge i Call of Brine. Nie wiem, czy tak przerzucę. O, przerzuciłem! Wrong butla, tylko on zawrócił, prawda? To... Kolejny z Hedonem. O! Takiego to szanować mogę. Mówię, żeś to nie zwoltował. Ale nie, szanuję, bo zrobił... Zagrał moim ulubionym buildem. Denerwowanie killerów. Jak chcecie, to może karta się zaraz wyświetli na ekranie. Wrócimy se znowu tam. Też ja tego Jake'a widzę. Teraz Dead Harda. To sobie kopniemy. Może mnie tak nie lagować. Proszę. Teraz tak, Yui ma dwa haki. Ten ma jeden, ten ma drugi. Ten gen coś ma progresu. Jeszcze mnie tak nie zacinało, by było super. Ale tego Jake'a. Wezmę mu Mori po prostu, odpalę. Bo czemu by nie? Trochę toxic.
Ty znowu jesteś. Nie, pobiegł dalej. Reload. Widzicie, oni teraz nie będą mogli nic zrobić, bo mam na tyle szyb, szybki regres genów. Gdzie wy się kitracie? Jeden wiem, że pobiegł na drugą stronę. Dobra, ja wam to chyba przewinę, jak w końcu jakiegoś surwa znajdę, bo to tak to nie ma sensu. A tu jest Yuri. Ona miała A F K Crowa. To w drugą stronę pobiegłeś. Dead Hard. Whatever. Nie pytam. Można się na to dać zmindgame'ować. Ale to. Masz quicka. Bolt. Nie? Będzie miała Unbreakable. Szczerze, zreloaduję tą butlę. Rzucę po prostu pod nogi. Ja pierdzielę. Jak widzicie, build jest bardzo mocny. Szkoda tylko, że mnie aż tak musiało zacinać. Już mówi się trudno. Mam nadzieję, że się film spodobał. Jeśli tak, to wiecie, zostawcie łapę w górę. I co? Mam nadzieję, że widzimy się w kolejnych odcinkach. Trzymajcie się. Yo!
Girl, you got me shook from the way your body looks. Got me riding hooks, got me feeling like a rook.